Okej, no to wróciłem tutaj do tego miejsca, gdzie spotkałem olbrzymy, co w ogóle mnie zdziwiło. Naprawdę. Po raz pierwszy od dłuższego czasu byłem zdziwiony tym, co znalazłem. I chyba tym razem będę bardziej się starał właśnie ich załatwić za pomocą włóczni. A raczej nie włóczni, tylko kuszy. Bo to jest ciężkie starcie, powiem szczerze. Tamten jeden mnie załatwił. Ach. Dobra, nie mam co ten kombinować. Później muszę wykorzystać tamtą tą klatkę, co była w tym. Trochę ryzykowne jest co do tamtego itema, co jest po drugiej stronie, ale Tylko mam pytanie takie dodatkowe, nie? Bo teraz się tak zastanawiam. Czy to są bossowie jako bossowie, tacy mini bossowie, że jak ich załatwię raz, to znikną już na cały ten, na wieczność już nie będzie ich? Czy to są bossowie typu, czy to są zwykłe postacie, które będą maltretować moje życie? Będą bane'em mojego życia? No chodź! Jakbyście mogli tak podejść bliżej, to bym was zmachał mieczem, ale... Nope. Tam widzę swoje życie. Ha. Zdjąłem pierścień tego zadawania większych obrażeń fizycznych i od razu mój miecz przez ten, kusza przestała zadawać 120, tylko zadaje te 111. Więc <clears throat> na razie poświęcę ten pierścień ostrzy. O, i 120. Od razu o 9 punktów więcej odbieram.
Muszę na pewno kupić sobie więcej bełtów na przyszłość. Bo na razie to ten. <clears throat> Na razie to wymarnuję trochę ich tutaj. Nie będę się starał walczyć solo z nim. Bo tamta próba była po prostu, no, <laughs> hehe, wystarczająca na to, żeby udowodnić, że jestem do niczego przeciwko nim. No. Dobra. Ostatni ten to mogę. Zapomniany klucz. Dusza olbrzyma. Dobra. Czy będzie widoczne to? To jest pytanie. Bo olbrzymy to są pradawne istoty, więc chyba ich dusze powinny się jakoś wyróżniać, co nie? Jest białe, jest żółte i jednocześnie ma ciemność w sobie. Dusza olbrzyma, który przybył podbić Drangleic. Czy nienawiść olbrzymów do króla umrze wraz z jego końcem, czy zostanie tylko wzmocniona? Użyj, by zdobyć duszę, ale... Nie. Nie, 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 nie. Myślę, że nie. Dobra. Teraz jeszcze rozejrzyjmy się po tym pomieszczeniu. Będę musiał wykorzystać jeszcze jednego nietoperza, <laughs> chciałem powiedzieć. Zaraz. To skąd ja... Tu jest skrzynia. Stawiam na to, że... Tak. To jest... Stąd przyszłem. Tu jest to. Po drugiej stronie jest jakiś przedmiot. Srebrny talizman. A, mogłem przejść tak, bokiem. No też można było tak. I klatka, która mnie weźmie do góry. Z której strony? A.
A, to jest trochę dalej niż ten, co mi ognisko przyniosło. Tam jest ten. I w sumie dostałem jeszcze klucz. Co mi dało duszę? Jeśli nic nie zabiłem. Dobra, i co to jest? Twierdzy, lochy, żelazny, zapomniany klucz. Klucz znajdujący się w rynsztoku, kunsztownie zdobiony, ale nieznanego pochodzenia. Do rynsztoku w Medżuli wyrzucono wiele okropnych rzeczy, które przez co powstało tam siedlisko brudu i chaosu. Mało mi to powiedziało, ale po drodze jak spadałem z miejsca tych naszych nieprzyjaciół robaków, widziałem tam drzwi, które widziałem jeszcze w paru miejscach. A konkretnie w dziurze w dół i paru innych i ten. Ta może być moja podpowiedź, co mam robić dalej. Z czym on tam walczy, to ja nie mam pojęcia. Czyli musiałbym się przedostać tam. Mógłbym się wrócić do ogniska i zrobić kółko na nowo, albo ten, ale dobra. No, fajnie. Idź. Dobra. Na nowo się wszystko zrespiło i będzie dużo burdelu, ale przynajmniej wiem już, co mam robić i gdzie chcę się dostać. Dobra. Dobra. Robak jest tu, zejście jest tutaj, a drzwi są tu. I zapomniany klucz działa na to. Pięknie. Jesus Christus what the hell. One tam wariują u góry. Dziadek od mroku.
Young undead, don't let this curse you. We meet a second time. Perhaps you will traverse the dark. Young one, if you truly seek the dark, then we may surely meet
Okej. Czyli to chyba wszystko, co tu mogę znaleźć, jak na razie. Więc warto byłoby użyć kości powrotu do domu <clears throat> i wrócić do Medżuli, gdzie znalazłem drugie takie drzwi. Chyba jest jeszcze więcej takich drzwi na pewno, ale... Dobra. Medzi, chodź, idziemy. Suknia pieśniarki. Aha,
Bearer of seek soul, seek lest this.
mogę? Nosisz klątwę. To mnie kurde będzie rozbawiać do końca świata i dalej. O, brakuje mi 2000. To trzeba będzie użyć tego, co mam w zapasie. Ile to daje? 1000. Czyli jeszcze jedna wystarczy. Oczywiście dusz tych nie będę ten, bo oczywiście będę mógł później coś tam na pewno coś skombinować z tego, jakiś miecz jeszcze lepszy od tego, co mam, albo coś w Descent.
Bearer of the seek lest.
O, pasuje idealnie. Teraz po jeden. Nie wiem, czy upgrade maski daje mi zwiększenie tego nie odporności, tylko że mogę więcej dźwigać. Chyba nie, większy udźwig mi daje. Dobra, walniemy 39. Żeby jak najmniej mieć tych dusz. Jak czasami spadnę, to będzie dusza. Dobra. W jedną stronę żeśmy spadali, w drugą stronę użyjemy w końcu tej drabiny. Śmieszne to trochę, ale mogłem, nie musiałem dokupywać jej całej. Ale jak już kupiłem, no to już niech będzie. No i mamy teraz drugie te. Zapomniany klucz. Znowu tutaj. Kłamca, więc zachowuj spokój. Cuda.
Okej. Wir dusz. Nie ma żadnego tego. Gałąź wszechmodrzewa, wiedźmodrzewa i dzwoneczek coś tam. A tutaj wielki... Aha. Wielka włócznia błyskawic. No dobra. Czyli dostałem cuda, cuda, cuda i po cudach. I wracać w sposób powrotu tam do góry, to byłby pewnie, jak już ten, to musiałbym przez tego, przez kość powrotu. A to by zajęło wiele krócej niż to, co teraz robię. No cóż. No, już muzyka się załączyła, więc jestem już przy wyjściu. Dobra. To co dostałem? Jaki fikuśny dzwoneczek. I laska dla tego, dla czarodzieja. No. Mogę używać tych, ale... Dobra, nie ma co ten. Dzwonki dzwonią. <clears throat> Laska jest. A zaklęcia... O, 42, żeby móc piorunami uderzać. To musiałbym się naprawdę, kurde, od razu ustawić na wiarę. 42 wiary. Dobra. To zostaje, to zostaje, to oddaję. No, tarcza wielkiego tego, ale jest ciężka jak jasny gwint. Wymieniłem ją sobie podczas tego, podczas poszukiwań.
Podwójnych żadnych tych nie mam. To dobrze. No, zaklęcia mi się nie przydadzą. Szkoda, że leczenia nie nakładają się, tylko trzeba mieć oddzielny slot na każdego. Co jest trochę dziwne. Klucze wszystko ten. To mi zostało tylko jeszcze pokombinować z jednym miejscem, tak myślę. I do tego miejsca się wybierzemy w kolejnym odcinku. A do tej pory się z wami żegnam. Na razie i cześć.